No, witam, cześć, tu Dan, Ok. Jak zawsze, zapraszam Was na kolejny odcinek z serii War Thunder, w którym tym razem stoczę bitwę morską, czyli w tryb, który tak naprawdę, mimo że moim zdaniem jest bardzo dobry i potrafi być emocjonujący, zwłaszcza w trybie realistycznym, to jednak jest totalnie niedoceniany przez graczy. Jest to główna, a właściwie to chyba jedyna, ale zarazem bardzo poważna wada tego typu rozgrywki w War Thunder. Mam nadzieję, że ten film zachęci trochę graczy War Thundera do dania szansy bitwom morskim w tej grze, bo naprawdę warto. Film wzbogaciłem o dodatkowe utwory muzyczne, często o tematyce morskiej, co mam nadzieję doda fajnego klimatu. A więc do boju! Przy okazji sprzedam parę moich doświadczeń z tego trybu rozgrywki. Podstawowa to jak najczęściej odświeżać namierzanie celu, czyli aktualizować pomiar odległości, bo to jest kluczowa kwestia, jeśli chcecie trafiać, zwłaszcza oddalony okręt przeciwnika. Jak najczęstsze odświeżanie namiarów celu, ponieważ to nam pomaga nanieść poprawki. Zresztą po lewej stronie podaję Wam informację o tym, jaka jest potrzebna poprawka do trafienia w cel. To po pierwsze. Po drugie, to pamiętanie o manewrowaniu naszym okrętem po to, aby być możliwie jak najbardziej upierdliwym celem dla przeciwnika. Ciągłe zmiany kursu, prędkości wobec przeciwnika powodują, że częstokroć da on sobie spokój z celowaniem w nasz okręt i zamieni go na dużo łatwiejszy cel, który płynie stałym kursem. Wielokrotnie się już o tym przekonałem. To tyle na początek, a teraz przejdźmy do bitwy.
Ziel identifiziert! Zerstörer!
Wrogowie przejęli strefę.
Ruder mitschiffs!
Wrogowie przejęli strefę.
O, i jak widać, udało mi się strzelić cel. Tylko że przy okazji pojawił się mały problemik, ponieważ zacząłem wypływać poza mapę. Stąd zmiana kursu i próba powrotu.
Gefechtsstationen! Feind gesichtet!
O proszę, wyjątkowo fuksiarskie trafienie prosto w mostek bojowy.
Oder hart Steuerbord!
No, zdaje się, że ja zaliczyłem lekkie trafienie.
Ruder mitschiffs!
Piękne, czyste trafienie, prosto w kadłub. Ale i sam też zaliczyłem kolejne, na szczęście nie aż tak poważne. Wspaniale, udało mi się zniszczyć działo główne przeciwnika. No a poza tym zaczął się już całkiem fajnie fajczyć. Mamy pierwsza ofiara zaliczona, oczywiście we współpracy. Szukamy kolejnego celu.
Identifiziert! Zerstörer!
No tu jest całkiem blisko, ale to już był jego koniec. O, jest kolejny cel i to dość dużym oddaleniu.
Pomiar ustalony. Niestety cel się, jak widać, chowa już za wyspami, ale mimo to prowadzę ogień, bo działa przenoszą pociski ponad przeszkodami. I jest trafienie. Wspaniale. Kolejne działo zniszczone. Kontynuuję ostrzał. Cel widać nie zmienia za bardzo kursu i to się właśnie na nim mści. Teraz widać zaczął manewrować, ale o wiele za późno. Natomiast ogólna sytuacja bitewna jest zdecydowanie na korzyść wroga. Jak widać na górze przejął dwa punkty z trzech i póki co przegrywamy. Niestety cel schował się za wyspą, więc muszę poszukać coś bliżej. Oj, niedobrze, straciliśmy właśnie trzy kolejne okręty. Jest nowy cel. O, jest to pod ostrzałem. Ups, trochę się ich tutaj namnożyło. To może być mój koniec, ale nie poddam się bez walki.
Póki co idzie całkiem nieźle. Ups, chyba dostałem.
Schadensabwehrtrupps auf Station! Oder Steuerbord!
Pięknie. Jest, w końcu go dopadliśmy.
Zerstörer!
Super. Nasi zaczęli przyjmować drugi punkt. Idealne trafienie. Super. Drugi samodzielnie upolowany cel zaliczony.
Identifiziert. Zerstörer. Rudergänger hart Steuerbord. Ruder mittschiffs.
Reparaturtrupp mit Schadensbekämpfung beginnen!
Ups, chłopaki zaliczyli małe zderzonko, a ja otrzymałem trafienie.
Rudergänger nach Backbord! Schadenskontrolle an Feuerlöschtrupp! Feuer in den Abteilungen bekämpfen!
I zaliczona druga asysta.
Ziel identifiziert! Zerstörer!
O, cholipka. Tu jesteś, gagatku.
Zerstörer! Schadensabwehrtrupp auf Station!
O, Holender. Właśnie straciłem jedną z wież działowych. Ostrzelam go torpedami. O, widać, że przeciwnik wpadł na ten sam pomysł i również puścił torpedy. Bitwa chyli się ku końcowi. Dojdą moje torpedy czy nie? Są naprawdę blisko. Niestety, to już koniec bitwy. Mam nadzieję, że Wam się spodobała i zachęci Was do zagrania w bitwy morskie w War Thunder, bo jak widzieliście, naprawdę można się w nie fajnie bawić. O, wynik. Dwa okręty zatopione oraz dwie asysty. Trzecie miejsce, ale ważniejsze, że Udało się wygrać, choć nie było łatwo. No tak, teraz się wydało, że jest to nagranie z grudnia zeszłego roku i że grałem praktycznie gołym statkiem. Wykupienie wszystkich możliwych ulepszeń to oczywiście podstawa zarówno w czołgach, samolotach, śmigłowcach, ale i oczywiście także okrętach. Także trzeba zrobić to jak najszybciej, bo to podniesie przeżywalność naszego okrętu i skuteczność działania jego wszystkich systemów. No i teraz dopiero powinienem nim wymiatać. Jeśli film się Wam spodobał, to proszę Was o komentarze, łapki w górę oraz suby, jeśli uznacie oczywiście, że warto. I dajcie proszę znać, czy chcielibyście zobaczyć jakiś nowszy film z bitew morskich z tego roku. A trzeba przyznać, że trochę zmian ostatnio w War Thunder zaszło. Poza oczywiście jedną, czyli tragicznie małą liczbą graczy w trybie bitew morskich. Ale to już zależy od nas. A tymczasem dzięki Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Miłego dzionka życzę. Narka. No i okej.